Dzień dobry Państwu, witam serdecznie i zarazem otwieram obrady nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Żywcu w systemie online w dniu 14 stycznia 2021 roku. Informuję, że posiedzenie Rady Miejskiej w Żywcu jest transmitowane przez kanał YouTube i nagrywane na żywo. Administratorem danych osobowych utrwalonych na nagraniach jest Miasto Żywiec, reprezentowane przez burmistrza miasta Żywiec. Dane osobowe przetwarzane są w celu transmisji i nagrywania za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk sesji na podstawie artykułu 20 ustęp 1b ustawy o samorządzie gminnym oraz artykułu 18 ustęp 3 ustawy o dostępie do informacji publicznej. Szczegółowa klauzula informacyjna dotycząca przetwarzania danych osobowych znajduje się w biurze Rady i na stronie internetowej BIP Miasta Żywiec. Bardzo serdecznie Państwa witam. Witam serdecznie Pana Burmistrza Miasta Żywca Antoniego Szlagora. Serdecznie również witam Panią Wiceburmistrz Małgorzatę Bieszczad. Witam Panią Skarbnik Bogusławę Gardaś. Witam Panią Sekretarz Małgorzatę Sanetę.
Dzień dobry.
Serdecznie witam pana mecenasa Przemysława Klapińskiego. Witam Państwa i panów, panie, panów radnych. Szanowni Państwo, na samym wstępie pozwolą Państwo, że odczytam listę obecności. Bardzo proszę o podniesienie ręki i odpowiedzenie. Jestem obecny. Pan radny Bogusław Bogacz.
Obecny, dzień dobry.
Dzień dobry. Pan radny Robert Brączek.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry. Pan radny Mirosław Figura.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry. Pan radny Mariusz Frukacz.
Dzień dobry, jestem obecny.
Jest wszystko ok. Pan radny Grzegorz Glas.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry. Pan radny Grzegorz Głazowski.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry. Pani radna Edyta Gowin. Czy nas słyszy, bo ma problemy? Halo, halo, jeszcze raz pani Edyto.
Jestem obecna, dzień dobry, tak.
Dzień dobry, jest pani.
Znowu, no.
Witam serdecznie.
Słyszycie?
Tak, tak, jest pani obecna, dziękuję. Radny Jarosław Gowin, jestem obecny. Pan radny Krzysztof Grejp?
Pan radny Adam Jurasz.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry. Pan radny Marian Kastelik.
Jestem obecny, dzień dobry.
Dobry. Pan radny Tomasz Kotajny. Pan radny Tomasz Kotajny, nie widzimy. Pani radna Judyta Leśko.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pan radny Andrzej Maciejowski. A panie Andrzeju, prosimy o włączenie mikrofonu.
Bardzo przepraszam. Dzień dobry, jestem.
Witam serdecznie. Pan radny Krzysztof Marszałek.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry. Pan radny Piotr Stasica.
Jestem.
Dzień dobry. Pan radny Paweł Szczepanik. Czy jest pan radny Paweł Szczepanik? Jest, tylko nas nie słyszy. Nie słyszymy, panie radny. Bardzo prosimy włączyć mikrofon. Jest obecny pan radny. Pan radny Leszek Szpila. Nieobecny. Pan radny Tadeusz Czop.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry. Pan radny Andrzej Widzyk.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pan radny Marcin Wróbel.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, w dzisiejszych obradach bierze udział 19 radnych, zgodnie z listą obecności. Tym samym obrady są prawomocne. Przystępujemy do kolejnego punktu, bo pierwszym punktem to było otwarcie obrad i stwierdzenie prawomocności. Kolejnym punktem jest zatwierdzenie porządku obrad. Bardzo proszę o porządek obrad na ekrany monitorów. Szanowni Państwo, z porządkiem obrad mieli Państwo możliwość się zapoznania. Dzisiaj mamy tylko podjęcie jednej uchwały. Jest wyświetlony na ekranie monitorów. Czy ktoś z Państwa ma uwagi do porządku obrad? Można ten porządek obrad zdjąć już z ekranów monitorów. Nie widzę uwag. Przystępujemy do głosowania o zatwierdzenia porządku obrad. Bardzo proszę o planszę z głosowaniem. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki oraz zatwierdzenie. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Za momencik będzie plansza z głosowaniem. W międzyczasie doszedł do nas pan radny Tomasz Kotajny. Bardzo prosimy, panie radny, o włączenie mikrofonu, bo czytaliśmy listę obecności. Dzień dobry.
Czyli w posiedzeniu Rady Miejskiej bierze udział 20 radnych. Dziękuję. I tym samym głosowało 20 radnych. 20 radnych było za zatwierdzeniem porządku obrad. Bardzo dziękuję. Przystępujemy do kolejnego punktu. A kolejnym punktem jest podjęcie uchwały w sprawie wniesienia skargi na rozstrzygnięcie nadzorcze. Szanowni Państwo, rozstrzygnięciem nadzorczym z dnia 24 grudnia 2020 roku wojewoda śląski stwierdził nieważność uchwały 32/251/2020 Rady Miejskiej w Żywcu z dnia 26 listopada 2020 roku w sprawie dokładnie określenia szczegółowych zasad wnoszenia inicjatyw obywatelskich, zasad tworzenia komitetów obywatelskich, uchwałodawczych oraz formalnych wymogów, jakim muszą odpowiadać składane projekty. Ja tylko Państwu przypomnę, że 18 września wpłynął wniosek pana Dylana Błażejewskiego o właśnie podjęcie takiej uchwały. No my oczywiście nie migaliśmy się, że tak powiem, od tej uchwały. Oczywiście zgodnie z procedurą przekazaliśmy ten wniosek do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, jak Państwo pamiętają. Następnie w miesiącu listopad 2020 roku taką uchwałę podjęliśmy. No niestety ta uchwała została tutaj zakwestionowana, a dokładnie ta uchwała była wzorowana na uchwałach, które są po prostu i są podjęte w takich gminach jak Cieszyn czy Pszczyna, z tego co pamiętam. Dlatego postanowiliśmy podjąć taką uchwałę. Uchwałę Państwo mają na ekranach monitorów. Bardzo proszę o zapoznanie się z tą uchwałą w sprawie zniesienia skargi na rozstrzygnięcie nadzorcze. Nie będę jej odczytywał, bo wszyscy Państwo mają ją wyświetloną. Dziękuję, można ściągnąć planszę. Czy ktoś z Państwa ma pytanie w tym punkcie? Pan Grzegorz Głazowski, proszę bardzo.
Mam takie pytanie, czy po prostu musi być ta skarga, czy nie możemy wprowadzić zmian do tej uchwały bez wprowadzania skargi? Tu jest tyle punktów wypisanych, że najprawdopodobniej tak będziemy ją zmieniać i tak. Może nie wszystkie ten sąd administracyjny uzna za nieważne, ale na pewno ją będziemy zmieniać. I drugie takie moje pytanie, skąd się to bierze? Bo to już jest kolejna uchwała, która zostaje po prostu zakwestionowana przez nadzór prawny. Po prostu My omawialiśmy tą uchwałę na komisji. Otrzymałem odpowiedź od pani mecenas, że musimy taką uchwałę podjąć, bo obliguje nas do tego ustawa i zgodnie z tą ustawą musimy podjąć uchwałę. I wychodzi z tego troszeczkę tak niefajnie, że myśmy podjęli uchwałę niezgodną z tą ustawą, no bo tu jest zakwestionowane i to jest, czy ktoś mi potrafi odpowiedzieć, skąd się to bierze? Dziękuję.
Dla nadzoru prawnego pana wojewody wszystkie uchwały, które po prostu wszystkim prawie gminom tam uwalają, to są zawsze niby niezgodne z ustawą i tak dalej. Mają program w Urzędzie Wojewódzkim, wrzucają uchwałę do programu, po prostu nie patrzą na merytoryczne sprawy, nie patrzą na podstawy prawne i tak to wygląda. Temu wszystkiemu trzeba raz kres położyć i po prostu trzeba się raz z nimi zmierzyć w sądzie administracji.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Ja też może w dwóch zdaniach powiem, że sąd wskaże nam, co należy zmienić, co należy poprawić. Nie będziemy tej uchwały kilkakrotnie poprawiać. No, po prostu będziemy mieć jakieś wskazówki. Tutaj zgodnie z procedurą grupa radnych wniosła wniosek o podjęcie takiej uchwały i taką uchwałę podejmujemy. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Proszę o planszę z głosowaniem. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki oraz zatwierdzenie. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosowało 20 radnych, 19 radnych było za podjęciem uchwały, jeden radny wstrzymał się od głosu. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. Szanowni Państwo, kolejnym punktem jest punkt wobec wyczerpania porządku obrad, zakończenie obrad nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Żywcu. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za udział w tej nadzwyczajnej sesji. Życzę wszystkim miłego dnia.